Witaj w świecie romansów Dzikiego Zachodu, pełnym emocji i niezwykłych historii. Jeśli lubisz takie opowieści, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych. Anna, otulona znoszonym płaszczem, kurczowo obejmowała trójkę swoich dzieci, z trudem brnąc przez zaśnieżony leśny trakt. Śnieg sięgał jej po kostki, każdy krok był jak walka z niewidzialną siłą, która próbowała wciągnąć ją z powrotem. Najmłodszy chłopiec zaczął kaszleć, owinięty w starą, zniszczoną kołdrę. Serce Anny ścisnęło się z bezradności. Jej mąż zginął poprzedniej zimy w tragicznym wypadku. Na początku mieszkańcy miasteczka jej współczuli, ale z czasem ton ich głosów się zmienił. Wdowa przynosi nieszczęście, szeptano po kątach. Nikt nie chciał już pomagać. Straciła dom, a nawet stodołę, którą zajęła inna rodzina. Kobiety odwróciły się od niej, a mężczyźni albo patrzyli z litością, albo z nieczystymi zamiarami. Pewnej nocy, nie mając już dokąd pójść, spakowała dzieci i odeszła z miasteczka. Nie wiedziała, dokąd zmierza, ale wiedziała jedno. Nie miała już gdzie wracać. Prowadził ją jedynie blady księżyc, przebijający się przez zawieruchę. Zamieć nasilała się z każdą godziną. Najmłodszy chłopiec drżał z gorączki, a środkowa córka wyszeptała: Mamo, zimno mi. Anna zatrzymała się na chwilę. Nie mogła zawrócić. Tam nikt już na nich nie czekał. Ale iść dalej oznaczało ryzykować życie. Rozejrzała się. Drzewa wyły pod naporem wiatru. Śnieg bił ją po twarzy. Ręce miała odrętwiałe. Spojrzała w niebo, a z jej ust wydobył się drżący szept. Bardziej modlitwa niż słowa. Boże, nie opuszczaj nas. W tym momencie w oddali zamigotało światło. Najpierw pomyślała, że to złudzenie, ale światło poruszało się. Po chwili przez zawieruchę przebił się dźwięk końskich kopyt. Anna przyciągnęła dzieci mocniej do siebie. Jej serce biło szybciej, pomiędzy strachem a nadzieją. Z zawieruchy wyłoniła się sylwetka jeźdźca. Na tle bieli wyglądał jak cień, wysoki, na silnym koniu, z kapeluszem naciągniętym głęboko na czoło. Zbliżał się powoli, z ostrożnością człowieka, który zna niebezpieczeństwa górskich zim. Kiedy był już wystarczająco blisko, Anna dostrzegła jego twarz. Była surowa, ale nie wroga. Mężczyzna zeskoczył z konia i podszedł, trzymając dłonie w widocznym miejscu.
Co tu robicie w taką noc? Zapytał, a jego głos był głęboki i spokojny. Anna chciała odpowiedzieć, ale z jej ust wydobył się tylko szept. Nie mamy dokąd pójść. Mężczyzna rozejrzał się po dzieciach, potem spojrzał na czarne niebo, z którego wciąż sypał śnieg. Zamarzniecie, jeśli tu zostaniecie, powiedział twardo, ale bez oskarżeń. Pomógł Annie i dzieciom wsiąść na konia, a sam szedł pieszo obok, prowadząc zwierzę przez śnieg. Droga była trudna, ale on znał te tereny jak własną dłoń. W końcu dotarli do niewielkiej drewnianej chaty ukrytej wśród drzew. Wnętrze było proste, ale ciepłe. W kominku tlił się ogień, a w kącie stały równiutko poukładane polana. Mężczyzna rozpalił ogień na nowo, a potem nalał dzieciom gorącej wody do blaszanych kubków. Nazywam się Jack, powiedział krótko. Anna skinęła głową. Anna. Nie było potrzeby wielu słów. Ogień trzaskał, dzieci zaczęły się powoli ogrzewać, a na ich policzki wracał kolor. Jack spojrzał na nią uważnie, ale bez nachalności. Możecie zostać tutaj na noc. Jutro pomyślimy, co dalej. Tego wieczoru w chacie po raz pierwszy od wielu dni panowało ciepło i poczucie bezpieczeństwa. A na zewnątrz śnieżyca nadal szalała. Noc zapadła całkowicie. Na zewnątrz wiatr zawodził wśród drzew, a śnieg uderzał w okna chaty, która trzeszczała pod naporem zimy. Jedynym źródłem światła był ogień w piecu. Jego pomarańczowe płomienie tańczyły, rzucając drgające cienie na ściany. Anna siedziała na starym kanapie ustawionej przy ogniu. Dzieci były zawinięte w koce i spały głęboko. Najmłodszy chłopiec oddychał spokojniej. Na policzkach pojawił się lekki rumieniec. Patrząc na niego, w oczach Anny błyszczały łzy ze zmęczenia, ulgi i wdzięczności. Jack siedział przy drzwiach z karabinem opartym o kolano. Nie wyglądał na kogoś, kto grozi. Raczej na człowieka przyzwyczajonego do czujności. Jego spojrzenie było skupione, ale nie twarde. Nie rzucał na nią żadnych niechcianych spojrzeń, co sprawiło, że napięcie w sercu Anny zaczęło powoli topnieć. Cisza trwała długo. Myśli Anny zaczęły błądzić. Czy powinna mu zaufać? Czy naprawdę pomagał bez ukrytego zamiaru? Ale kiedy rozejrzała się po chacie, zobaczyła tylko ciepło, śpiące dzieci i samotnika, który otworzył przed nimi drzwi w najtrudniejszej nocy ich życia. Jack dorzucił drew do ognia i cicho zapytał. Ile godzin byliście na nogach? Anna próbowała sobie przypomnieć.
Wyszliśmy, gdy słońce zaczęło zachodzić, odpowiedziała zmęczonym głosem. Jack zmarszczył brwi. Z dziećmi. W taką pogodę. Albo jesteś odważna, albo nie miałaś wyboru. Anna spuściła wzrok. Nie miałam wyboru. Jack już nie zadawał więcej pytań. Po chwili środkowa córka zaczęła szlochać przez sen. Anna chciała podejść, ale Jack był szybszy. Uklęknął przy dziecku, poprawił koc, pogładził jej włosy i spokojnym tonem powiedział: Już dobrze, jesteś bezpieczna. Dziewczynka otworzyła na moment oczy, spojrzała na niego i zasnęła ponownie. Anna obserwowała tę scenę w ciszy. Wtedy po raz pierwszy zobaczyła w nim coś więcej niż obcego. Człowieka, który nosi w sobie ciepło, choć ukryte głęboko. Noc mijała. Anna położyła się obok dzieci. Po raz pierwszy od dawna czuła zmęczenie, a nie strach. Zasnęła przy trzasku ognia i spokojnym oddechu Jacka. Za oknami szalała zima, ale w środku zaczynała się pierwsza spokojna noc. Rankiem burza śnieżna wreszcie ustała. Na zewnątrz słońce odbijało się od świeżego puchu, a chata była otulona białym, spokojnym krajobrazem. Powietrze było czyste i mroźne, a cisza miała w sobie coś kojącego. Jack wstał wcześnie i odśnieżał teren wokół chaty. Dźwięk łopaty odbijającej się od zamarzniętego śniegu wypełniał poranek. To był jego codzienny rytuał samotnika. Anna otworzyła oczy, przez chwilę nie wiedząc, gdzie się znajduje. Leżała pod ciepłym kocem, obok spały jej dzieci. Spojrzała na drewniany sufit i przypomniała sobie wydarzenia poprzedniej nocy. Przeżyli. Jej dzieci również. Wzięła głęboki oddech, pierwszy od dawna, który nie był pełen strachu. Słysząc dźwięki z zewnątrz, wstała i założyła płaszcz. Otworzyła drzwi i poczuła zimne powietrze na twarzy. Jack stał tyłem do niej, pracując łopatą. Dzień dobry, powiedziała nieśmiało. Odwrócił się, a na jego twarzy pojawił się nieoczekiwany cień uśmiechu. Dzień dobry. Burza minęła, ale drogi są zasypane. Zostaniecie tu co najmniej kilka dni. Odpowiedział spokojnie. Anna rozejrzała się po otaczających górach. Krajobraz był surowy, ale piękny. Po raz pierwszy od miesięcy poczuła się bezpieczna. Z chaty wybiegła środkowa córka i rzuciła się w śnieg, śmiejąc się głośno.
Najmłodszy chłopiec wyglądał przez drzwi z zaciekawieniem. Ich twarze nie nosiły już wyłącznie śladów strachu, lecz iskierki dziecięcej radości. Jack podszedł do nich powoli. Jeśli macie zostać, wszyscy musimy pomagać. Zima tutaj nie jest łaskawa, powiedział stanowczym, ale ciepłym głosem. Anna skinęła głową. Nie chcę być ciężarem. Jack wzruszył ramionami. Tu nikt nikomu nie jest ciężarem. Albo pomagamy sobie nawzajem, albo nikt nie przetrwa. Słowa te zapadły głęboko w jej serce. Nikt od dawna nie mówił do niej w ten sposób, bez litości, ale z szacunkiem. Reszta dnia była pełna drobnych, ale znaczących czynności. Jack pokazywał dzieciom, jak rozpalać ogień, Anna gotowała ciepłą zupę i porządkowała zapasy. Wieczorem w chacie panowała atmosfera, której Anna dawno nie czuła – domowego ciepła. Dzieci słuchały Jacka z zapartym tchem, kiedy opowiadał historię o górach i dzikim zachodzie. Anna siedziała z boku, patrząc na nich z cichym uśmiechem. Ich spojrzenia z Jackiem spotkały się na moment. Nie było w nich słów, ale powoli rodziło się coś nowego. Wzajemne zaufanie i nadzieja. Dni mijały powoli. Śnieg nadal zalegał na zboczach gór, a mroźne powietrze przypominało, że zima jeszcze długo nie odpuści. Jednak wewnątrz chaty wszystko zaczynało się zmieniać. Miejsce, które przez lata było ostoją samotnika, powoli przekształcało się w prawdziwy dom. Anna każdego ranka wstawała razem z dziećmi. Rozpalała ogień, gotowała prosty posiłek, porządkowała wnętrze. Jack natomiast zajmował się drewnem, polowaniem i naprawą dachu. Każdy miał swoją rolę, a między nimi zapanowała niewypowiedziana harmonia. W sercu Anny zaczęło kiełkować dawno zapomniane uczucie. Poczucie przynależności. Jack również się zmieniał. Po latach życia w ciszy i samotności, teraz budził się przy dźwiękach dziecięcego śmiechu. Na początku był zdezorientowany tym nowym chaosem, ale z czasem zaczynał go lubić. Pewnego dnia, kiedy środkowa córka przewróciła się na śniegu i roześmiała, Jack pomógł jej wstać i sam się zaśmiał. Po raz pierwszy od wielu lat. Wieczorami wszyscy siadali przy ogniu. Jack opowiadał historię z pogranicza, dzieci słuchały z szeroko otwartymi oczami, a Anna obserwowała tę scenę w ciszy, z ciepłym uśmiechem. Coraz częściej ich spojrzenia spotykały się przypadkiem i coraz rzadziej odwracali wzrok.
Pewnego wieczoru, gdy dzieci zasnęły, w chacie zapanowała cisza. Tylko trzask ognia i wiatr za oknem. Anna spojrzała w stronę Jacka i powiedziała cicho. Dawno nie słuchałam niczego tak uważnie. Jack wzruszył ramionami. Dawno nikomu nie opowiadałem. Uśmiechnęli się do siebie po raz pierwszy w sposób swobodny, bez nieufności. Ale przeszłość wciąż żyła w ich sercach. Anna pamiętała ból, osamotnienie i niesprawiedliwość miasteczka. Jack również nosił w sobie blizny, dosłowne i emocjonalne. Pewnej nocy Jack czyścił starą strzelbę, a Anna usiadła obok niego. Dlaczego zawsze jesteś tak czujny? Zapytała spokojnie. Jego spojrzenie stwardniało na chwilę. Kiedyś zimą napadli na nas. Straciłem wtedy wszystkich. Od tamtej pory nie pozwalam, by coś mnie zaskoczyło. Anna słuchała w ciszy, ale jej oczy zdradzały, że rozumie każdy jego wyraz. Strata, samotność, przetrwanie – to wszystko znała aż za dobrze. Tej nocy nie byli już tylko wdową i samotnikiem. Stali się dwojgiem ludzi, których rany zaczęły powoli do siebie przemawiać. W ciszy, przy trzaskającym ogniu, zaczynała się rodzić więź, której żadne z nich się nie spodziewało. Zima była w pełni. Choć burze śnieżne ustały, zimne powietrze wciąż ostro cięło po twarzy. Jack wczesnym rankiem oznajmił, że musi zjechać do miasteczka. Zapasy żywności i amunicji były na wyczerpaniu, a poza tym chciał dowiedzieć się, co dzieje się na świecie. Anna poczuła lekkie napięcie. Po raz pierwszy miała zostać sama z dziećmi, ale Jack mówił spokojnym, pewnym głosem, co uspokoiło jej serce. Jeśli pogoda się pogorszy, mogę wrócić dopiero jutro, powiedział, zakładając siodło na konia. Uważaj na siebie, odparła Anna. Jack skinął głową w swoim lakonicznym stylu i odjechał w białą przestrzeń, która wciągnęła go niczym mleczna mgła. Dzień mijał spokojnie. Anna z dziećmi wykonywali codzienne obowiązki. Palili w piecu, karmili zwierzęta, porządkowali drewno. Ale coś w powietrzu było inne. Czuła niepokój, którego nie potrafiła nazwać. Gdy słońce zaczęło zachodzić, z oddali dobiegł dźwięk końskich kopyt. Anna pomyślała, że Jack wraca wcześniej, ale kiedy otworzyła drzwi, zobaczyła dwóch mężczyzn. Nie znała ich, ale ich spojrzenia nie pozostawiały złudzeń. Przybyli z miasteczka. Mieszka tu Jack Thompson? Zapytał jeden z nich.
Pojechał do miasteczka, odpowiedziała ostrożnie Anna. Mężczyźni wymienili porozumiewawcze spojrzenia. Słyszeliśmy ciekawe rzeczy. Mówią, że wziął do siebie wdowę z trójką dzieci i zabrał ją w góry. Ludzie mają różne zdania na ten temat, powiedział z kpiną w głosie jeden z nich. Słowa te trafiły w Annę jak zimny podmuch wiatru. Doskonale wiedziała, jak szybko rozchodzą się plotki w miasteczku i jak potrafią zatruwać życie. To ty jesteś tą kobietą? Zapytał drugi, zbliżając się pół kroku. Anna uniosła głowę. Tak. Jack to dobry facet, ale niektórzy uważają, że to nie był mądry ruch. Zima jest długa, sami nie przetrwacie. Powiedział pierwszy, tym razem poważniej, lecz wciąż z protekcjonalnym tonem. Nikomu nie robimy krzywdy, po prostu próbujemy przetrwać. Odpowiedziała spokojnie, ale stanowczo. Mężczyźni wzruszyli ramionami, wsiedli na konie i odjechali w śnieżną dal. Kiedy Jack wrócił po zmroku, Anna opowiedziała mu wszystko. Jego twarz stężała. Plotki rozchodzą się szybciej niż wiatr, powiedział cicho. Niektórzy nie potrafią znieść, że kobieta potrafi przetrwać bez ich łaski. Po tych słowach oparł strzelbę przy drzwiach i spojrzał jej prosto w oczy. Nie martw się, tu jesteście bezpieczni. Anna poczuła, jak ciężar z jej ramion powoli spada. Po raz pierwszy od dawna miała po swojej stronie kogoś, kto nie tylko mówił, ale i stał jak mur. Po powrocie Jacka z miasteczka w chacie znów zapanował dawny rytm, ale wszystko wydawało się nieco inne. Spotkanie z obcymi i plotki, które zaczęły krążyć, obudziły w Annie nie tylko niepokój, ale także nową determinację. Ona i dzieci nie byli już tylko gośćmi. Zaczynali tu budować życie. Jack również to dostrzegał. Nie tylko ich chronił, ale coraz bardziej włączał ich w codzienne obowiązki. Anna nauczyła się rąbać drewno, dzieci zaczęły samodzielnie karmić zwierzęta i pomagać w prostych pracach. Gdy Jack po raz pierwszy podał Anie siekierę, w jego oczach pojawił się cień zaskoczenia i szacunku. Kobieta, choć zmęczona, nie poddała się. Po kilku próbach rozłupała kłodę pewnym ciosem. Jack stał z boku i uśmiechnął się lekko. Coś, czego wcześniej nie widziała. Z każdym dniem ich cicha odległość malała.
Jack, który dawniej unikał kontaktu wzrokowego, teraz coraz częściej spoglądał jej prosto w oczy. Anna zauważała w nim coś, czego się nie spodziewała. Ciepło ukryte pod surową powierzchnią. Pewnego wieczoru, gdy dzieci już spały, siedzieli przy ogniu. Na zewnątrz wiatr szumiał łagodnie, a wewnątrz panowała spokojna cisza. Jack odłożył swoją starą fajkę i powiedział cicho: To życie może być trudniejsze niż myślisz. Anna spojrzała na niego spokojnie. Przeżyłam gorsze. Jego spojrzenie złagodniało. Po raz pierwszy naprawdę zobaczył w niej nie tylko kobietę z dziećmi, ale kogoś silnego, ukształtowanego przez cierpienie tak jak on. Ale dzieci są tutaj bezpieczne. Po raz pierwszy od dawna śpią spokojnie, dodała Anna. Dla mnie to wszystko. Jack westchnął głęboko i patrząc w ogień powiedział jeszcze ciszej. Czasem niektórzy ludzie pojawiają się na naszej drodze nie przez przypadek, tylko we właściwym momencie. Ich spojrzenia spotkały się i przez chwilę milczeli. Nie było w tym wyznania, ale powoli rodziła się więź, której żadne z nich się nie spodziewało. Z każdym kolejnym dniem drobne gesty budowały coś trwałego. Jack uczący dzieci z cierpliwością, Anna przyzwyczajająca się do jego obecności, ślady dwóch par stóp w śniegu. Chata przestała być samotnym schronieniem. Stawała się miejscem, gdzie rodziło się coś więcej. Wspólnota, ciepło i wzajemne zaufanie. Zima powoli ustępowała. Śnieg nadal leżał na polanach, ale dni stawały się dłuższe, a powietrze łagodniejsze. W chacie panował spokój, jakiego żadne z nich wcześniej nie znało. Anna i dzieci zadomowili się, a Jack, choć nadal był oszczędny w słowach, zaczął traktować ich jak część swojego świata. Ale przeszłość ma to do siebie, że nawet w najgłębszych górach potrafi znaleźć człowieka. Pewnego popołudnia, kiedy Jack był w lesie, a Anna z dziećmi zajmowała się codziennymi obowiązkami, pod chatę podjechał jeździec. Mężczyzna miał na sobie długi płaszcz, a jego twarz częściowo zakrywał kapelusz. Anna, słysząc odgłos kopyt, wyszła na ganek. Gdy nieznajomy podniósł głowę, przez chwilę świat wokół niej zamarł. Znała tę twarz. To był Elias Carter, człowiek, który niegdyś był częścią jej dawnego życia w miasteczku i powodem wielu jej łez. Anna, powiedział z dziwnie miękkim uśmiechem. Nie wierzyłem, że to naprawdę ty.
Anna poczuła, jak serce zaczyna jej walić. Przez chwilę miała ochotę zamknąć drzwi i udawać, że to wszystko nie dzieje się naprawdę. Ale dzieci stały za nią, patrząc niepewnie. Czego chcesz, Elias? Zapytała chłodno. Słyszałem, że ukrywasz się tu z dziećmi. Nie wiedziałem, że masz takiego opiekuna. W jego głosie brzmiała kpina. Anna wyprostowała się. Nie mam się przed kim ukrywać, a Jack nie jest moim opiekunem. Elias rozejrzał się po chacie. Wiesz, miasteczko dużo mówi. Nie wszystkim się podoba, że tu mieszkasz. Ale ja mogę sprawić, że wszystko wróci do normy. Możesz wrócić. Dzieci też. Wiesz dobrze, że razem byłoby nam łatwiej. Te słowa zabrzmiały jak dawna, źle zagojona rana. Elias był kiedyś człowiekiem, który obiecywał jej bezpieczeństwo, a później jako pierwszy odwrócił się plecami, gdy została wdową. Nie wrócę tam, powiedziała stanowczo. W tym momencie z lasu wrócił Jack. Jego spojrzenie od razu spoczęło na obcym. Elias zmierzył go wzrokiem z wyraźnym wyzwaniem. Więc to ty, samotnik, który postanowił zabawić się w bohatera.
Jack nie odpowiedział. Zsiadł z konia i spokojnym krokiem podszedł bliżej. W jego oczach nie było gniewu, tylko chłodna czujność.
Masz jakiś powód, żeby tu być? Zapytał krótko. Elias uśmiechnął się, ale w tym uśmiechu nie było nic ciepłego. Chciałem tylko porozmawiać ze starą znajomą, ale widzę, że dobrze sobie radzi w twoim świecie. Zawrócił konia, ale zanim odjechał, spojrzał na Annę i powiedział: Jeszcze się zobaczymy. Kiedy zniknął w oddali, Anna przez chwilę stała w ciszy. Jack podszedł bliżej. Kim on był? Kimś, kogo zostawiłam za sobą. Odpowiedziała spokojnie, ale w jej głosie drżał cień przeszłości.
Jack skinął głową. Nie potrzebował więcej słów. W jego oczach było jasne przesłanie. Jeśli przeszłość spróbuje tu wrócić, nie zostawi ich samych.
Tamtej nocy ogień w piecu trzaskał głośniej niż zwykle. W powietrzu unosiło się napięcie, jak cisza przed burzą.